Hej wszystkim, witamy się z Wituśkiem. Tutaj jest Witunio, jak widać, jest Witulko. Jest Witulko, widać go. Okej. Okay. Postaram się tu Was postawić, bo Wituśko co będzie robił? Wituśko będzie otwierał paczuszkę. Przyszła do niego paczuszka. Poczekajcie, muszę ją chwycić, bo jest dosyć ciężka. O, Wituś już czeka. O, zerwałam to. No masz, już tu zerwałam ten. Chcę przenieść. Wybaczcie, ja jestem w piżamie, więc przemknę tylko. Chodź, Wituś, na górę. No, chodź na górę. Na, po schodkach. Po schodkach siad. Czekaj. Położę to, bo ja będę tylko nagrywać. Wait. Ty wait. Ja tu już schodzę z ekranu, bo będę musiała tutaj was nagrywać jakoś, trzymać to. O, wezmę sobie kamerkę i będę mówić. Wito, otwieraj. No, możesz otwierać. Witek niech sobie otwiera, tu już widać. Ja tu sobie usiądę sobie z kamerką. Otwieraj, Witulka, masz. Otwieraj, otwieraj. Wituś niech sobie otwiera. Nasz malutki, on sobie otwiera, a powiem Wam, że paczka musiała być na szybko zrobiona. Tak to nie mieliśmy nic zamawiać, ale mówię przy okazji, zamówię mu karmę. Ale musieliśmy na szybko zrobić. Dlaczego? Bo popsuła nam się smycz. Co prawda mamy inną smycz, krótszą, pięciometrową, ale my jesteśmy przyzwyczajeni do smyczy właśnie tej ośmiometrowej. Jak jeździmy gdzieś, to jest bardzo fajna smycz. I Witek też ją bardzo lubi. Poczekaj, Wituś, bo ci się przykleiło. Bo ja tu gadam do Was. Poczekaj. O, dobrze, już. Możesz otwierać dalej. O, niech on sobie otwiera. Ale my jesteśmy najbardziej właśnie przyzwyczajeni, tak jak mówię, do tej smyczy dużej, tej ośmiometrówki. O, to jest Witulek. Będę go nagrywać, bo muszę obserwować. I właśnie tu jest zamówiona karma, smycz i chyba jakieś witaminy. W ogóle to chciałam Wam bardzo podziękować. Bardzo, bardzo podziękować za fajne pytania. Na pewno nakręcimy Q and A. Co, Wituś, otwieraj, otwieraj z drugiej. Witek już tu zrobił, jak widzicie, jedną szparę. Super pytanka do Q and A i na pewno nakręcimy szybciutko, w krótko, krótki, szybki filmik z odpowiedziami wkrótce. Uważaj, Witek, bo tam zwalisz trochę. No, otwieraj, otwieraj, dawaj. A, jakieś ciężko zapakowane. Tak, otwieraj. O, tu już widać, jest jego karma. Słuchajcie, ja tu sobie tylko to odkleję. Ja tu będę odklejać. O, żeby on tutaj mógł sobie złapać łatwo, bo ta śliska naklejka. O, już zdarłam. Otwieraj, otwieraj, Wituś. Najlepsza zabawa dla Witka to jest właśnie otwieranie tych paczek. On uwielbia. On by chciał, żebym ja zamawiała paczki tylko po to, żeby mógł otwierać. A tak to mu tylko pozwalamy jemu, jego otwierać. Otwieraj, dobry pies, zuch jesteś! Jak widzicie, schodki tu stoją. Vito korzysta ze schodków. Dobrze, otwieraj, Wituś. Daj, tutaj, o, ja odgarnę. Wituś korzysta ze schodków, zdają tutaj idealnie na śliskiej podłodze. Są super, jeżeli chodzi o schody, łapki się ślizgają na takiej podłodze, jak my mamy tutaj. A jak Wituś skacze, no to wiadomo, jak się ślizgają łapki, było mu, dawał radę bez problemu, ale było mu to niewygodne. A po schodkach tyk, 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 super sobie wchodzi. No, otwieraj, Wituś, dalej. Teraz chodź z tej otwieraj. Tu otwieraj. No, on już patrzy, co tam jest, bo otworzył karma. No. Tu otwieraj, Witusiu. Dobra, ja zrobię mniejszą wrzawę, bo ja tu tak chaotycznie wszystko, no bo to tak na spontanie nagrywane. Mówię. Ale okej, wracając. Pytania na Q and A, super, bardzo Wam dziękuję. Nasi stali widzowie to są the best. Nigdy nas nie zawodzą. Super, Vito, otwieraj! Więc naprawdę fajne pytania. Nie jest ich aż bardzo dużo, super. Cieszymy się, że są w ogóle. Że ktokolwiek nas o cokolwiek pyta. O, zobaczcie, bestie, bestia! Otwieraj, bestio! No, ale wracając właśnie do paczuszki. W paczuszce jest, jak widzicie, karma. Otwieraj, Wituś. O, pokażę Wam już. O, Q and A było też takie pytanie. O, to możemy częściowo odpowiedzieć. Było częściowo... Otwieraj, możesz otwierać, otwieraj. Było częściowo pytanie o to, czym karmimy Witusia. To jest właśnie ta karma, proszę. Wituś je tą karmę. Tak, możesz otwierać, Wituś. Otwieraj tam dalej. On już tutaj czeka, bo ja tu skupiłam się na karmie. Wituś je tą karmę. Jaki ona ma skład, mogę Wam pokazać. Gdzieś tu jest. No właśnie, chyba nie za bardzo. Ale jak tu się ktoś da sobie radę przybliżyć, to zobaczy, co tu jest. Tu jest skład, jest tu jakieś witaminy. Nie wiem, gdzie tu jeszcze coś jest, bo to w różnych językach. O, jest po polsku nawet. Postarę się, postaram się, poczekajcie. Otwieraj, Wituś, paczuszkę! A no dobra, widzicie, Wituś to on potrzebuje sto procent mojej uwagi. On nie jest zainteresowany otwieraniem, pokażę Wam tutaj po polsku, postaram się. Poczekaj, Wituś, bo chcę, żeby się wyostrzyło. Nie wiem, czy się wyostrzy. Poczekaj, ja tutaj o. Postaram się, żeby Wam się chociaż trochę wyostrzyło. Jak ktoś będzie chciał sobie przeczytać skład. Nie wiem, czy to się wyostrzy. Przytrzymam nogą. Pyk. O.
Pyk. No dobra, widzicie, moje umiejętności są słabe, jak to tak. No dobra. Ale jak widzicie, to jest ta karma właśnie. Tą karmę Wituś je. Tak, Wituś, zobacz, twoja karma? Ty lubisz, nie? To kładziemy na bok, otwieraj dalej. No, co tu jest jeszcze? Otwieraj, zobacz, co tam jeszcze jest. Więc a propos karmy, to odpowiadamy, bo coś tam było, ale jeszcze w pełni odpowiemy w Q and A. Ale właśnie Wituś je jeden rodzaj karmy, bo ten nam się akurat sprawdził. Są dwie karmy, które nam się sprawdzają, ale jedna z nich jest tu niedostępna w Wielkiej Brytanii. No więc y, musimy tą zamawiać, bo ta jest dostępna. I, i ta jest ok. Ta się sprawdza mu bardzo dobrze. Yy, a nie chcemy eksperymentować z kolejnymi, no bo jak mu smakuje i się sprawdza, yy, a ja jestem zwolennikiem też tak, żeby nie mieszać, no, szczególnie przy Witku, to ja wiem, jaki on jest, wolę nie mieszać. O, i już się Witek właśnie skupił na otwieraniu, bo wie, że ja na niego patrzę i kamerka. O, jest prawdziwy tutaj do kamery. Pokaż tu się. O, jak kamera jest, to jo, jaki ogień wchodzi. Witka, otwieraj, chłopaku, tak. Tutaj przeciągnę trochę, żebyś mi nie wyjechał. O, otwieraj tu, żebym ja miała blisko. No, ale wracając właśnie do zamówienia, no to jest między innymi ta karma, no i jest smycz, ponieważ muszę Wam przyznać, mieliśmy smycz tą... Wituś, pokaż, bo masz w buzi. Poczekaj, uj, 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 przepraszam Was, o, bo nie patrzę jak nagrywam, a trzymam. Mieliśmy smycz tą Flexi Giant, ośmiometrową, no i nie wytrzymała. Po, puścił tam ten zawór zwijający, coś tam tam się popsuło, no i zamówiliśmy nową. Już ja widzę, że ona tu się zbliża. Otwieraj, Wituś! A, to, poczekaj, coś tu jest. A, bo ty nie możesz dalej otwierać, bo to ci przeszkadza. Poczekajcie, ja muszę tu plastik. Dobra, otwieraj! Możesz otwierać. Możesz już! Bo on jest, widzicie, niby taka bestia, ale on uważnie to robi. Otwieraj, super! Uważnie otwiera. Bardzo uważnie otwiera. O, jest! Super! Tak! Dobrze, daj ten wielki karton. Super, zabiorę. No, otwieraj tu, narożnik jeszcze. Co tam jest? Sprawdź. Co tam jest? Mm, co tam jest, Witusiu? Co tam jest? No, otwórz jeszcze, otwórz. Chyba nową smyczkę znalazłeś. No, otwórz, tak, co tam? Otwórz jeszcze tu, Wituś. Tu, otwieraj mi, tak. Otwórz mi, tak. Super, chłopak. O, już widzimy, że jest. Jest nowa smyczka. O, i widzicie? O, jest. Zobacz, Wituś, co? Pokaż, czy nie ma nic w buźce. Poczekajcie, ja tu sprawdzę, czy nic nie ma w buźce. Otwórz buzię, pokaż. Widzicie, ja muszę tu palcem. O, dobrze. I jak widzicie, co tu mamy? O, i to jest to, co chcieliśmy zakupić. Możesz otwierać jak chcesz, chyba że tam nie ma co.
Chcesz przerwę chwilę? Chodź po schodkach, no. Wchodź po schodkach, Wituś, chodź. No, wchodź, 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 chodź. Siad. O, dobrze, tu możemy poopowiadać. To z tobą będzie fajniej. Jest Wituś. Jest tu Wituś, o. Widzicie, jest Wituś. I to jest właśnie ta smycz, którą teraz znowu zamówiliśmy. Tylko mi się wydawało, że ja zamówiłam. O, przysłali mi inną smycz. Ja zamówiłam inną smycz. Ja zamówiłam taką wersję neon z takimi napisami wszędzie. Albo to nie było z napisami, tylko że ta tape jest neon. No to zawsze jest tape neon. Okej, ale zamówiliśmy tą y, Giant wersję L, ośmiometrową, do pięćdziesięciu kilogramów pieski. Bo tak jak widzicie właśnie, zaraz ją otworzymy. Poczekaj, Wituś, ja postawię tu widzów. Postaram się Was tu postawić. Nie wiem, czy coś będzie widać. Będzie tu coś widać? O, Witka będzie widać. O, przepraszam, jakoś Was oprę. Jesteście, dobra, super. O, to jest taka ta smycz. Nie wiem, tu z tyłu przybliżymy. O, jest i Witunia. No i tu jest Witusia smycz. Otwieramy. O, ale jest, ta jest dużo cięższa. Oh my gosh, wiecie co? Ja miałam właśnie tą Giant, tylko miałam M-kę. M K była do dwudziestu pięciu kilo. Ta, jak widać, L K, tutaj widać, jest do pięćdziesięciu kilogramów. Tu dołączyli jakąś tam instrukcję, nie wiem. No ale okej. No i tu jest ta smycz właśnie rozciągana, jak widzicie. Ona się, o, i nam się popsuło to właśnie ten system ściągania. A, bo ona jest pewnie do pięćdziesięciu kilo, bo się różni tym karabinczykiem, nie? Bo podejrzewam, może i tak, wagowo, nie wiem ile to waży. No ale to jest właśnie taka ta smyczka. O, widzicie. Flexi i my ją uwielbiamy. My tą smyczkę uwielbiamy, jeżeli chodzi o właśnie jakieś wypady w plener, gdzie psa trzeba trzymać na smyczy non stop. To jest super. To jest super właśnie smyczka. Nasza ulubiona, bo no wiadomo, linka szkoleniowa to jest dobra na pola, jakieś otwarte tereny, a nie gdzie są jakieś, tak jak my chodzimy teraz często w jakieś górki, wzgórza i tak dalej, tam jest pełno kamieni, krzaków, gdzie, wszędzie się tam linka by zahaczała. A to ja mam kontrolę, ale powiem Wam, nie wiem ile to waży, ale jest dosyć ciężka ta Elka. Mi się wydaje, że ta poprzednia nie była taka ciężka. Nie ma tu nigdzie opisu. Patrzę, nie ma tu nigdzie opisu. Okej. No ale ogólnie tą smycz mieliśmy, Wituś teraz będzie miał piąte urodziny, to tą smycz mieliśmy około trzech lat, bo wcześniej miał Flexi tą mniejszą, taką normalną pięciometrówkę przez pierwszy rok.
Później miał y, inną też flexi, ale też pięciometrówkę i później kupiliśmy już tą, jak miał dwa latka, kupiliśmy mu już tą mocną. Przez trzy lata mieliśmy, więc trzy lata to i tak moim zdaniem bardzo długo wytrzymała. Chodź Wituńku, chodź, no, otwieramy dalej. Więc to jest smyczka, pyk, smyczka jest. Co to jest? Smyczka twoja, tak? Lubisz smyczkę, powiedz? Lubisz smyczkę, powiedz do widzów? Lubisz. O, tak jak widać, tu jest smyczka, o, karma. Tutaj dostaliśmy dodatkowo dwa kilo. My zamawiamy w Zoo, Zooplus, bo tam często jest właśnie tak, że do karmy dorzucają dodatkowe yy, jakieś gratisy, coś. No i jeszcze coś tam jest. Wituś, zobacz, co tam jest w paczuszce jeszcze. Leć zobacz. No leć zobacz, ty mój... No zobacz, co tam jeszcze jest. Otwieraj tutaj, Wito, chodź. Tu otwórz. Musisz tu, tu, otwórz tu. No otwieraj. Otwieraj jeszcze. Tam jeszcze coś jest, widzicie, co tam jest. Tam są jeszcze witaminy. No, otwieraj, Wituśku. Yy, jedne, przepraszam, że was, wami tak trzęsę, ale telefon wzięłam w rękę, a chcę, żeby on tu otwierał. Wezmę tu i mu przesunę. Tu otwieraj, tak, Wituś, otwieraj. Tak, żebyś miał jeszcze frajdy trochę. Otwórz, otwórz. I jak widzicie, tu będą, jest duża oczywiście jeszcze karma, worek duży, dwanaście kilo, bo te, o te, tutaj te dwa, to, to mieliśmy dodatkowo, dostaliśmy w gratisie. Smyczkę zamówiliśmy, no i, i duży wór karmy, chyba dwanaście kilo czy piętnaście, nie wiem. Nie wiem nawet ile jest. No otwieraj, otwieraj mi paczkę. Otwieraj, chłopaku, super! Ło, poleciało. Okej, i jak widzicie, co tu jest, Wituś? O, Wituś jest zajęty. Zobacz, co tu jest. Co tu jest? Tu jest, chodź, chodź dam, no, chodź po schodkach, chodź. Wchodź. No, bardzo dobrze, siad. Poczekaj, tutaj bałagan zrobiliśmy. To odsuniemy na bok. Siedź grzecznie. I zaraz ja wam tu powiem. Wituś sobie połóż się. Odpocznij chwilę. Pokażemy na Witusia, żeby go było widać. Widać go? O! Będzie spontaniczne wideo. Jest Wituś. I tutaj co jest? To jest nastawy. Tak jak widzicie. You Move to jest dla nas. Tu akurat wzięliśmy duży trzysta. On je jedną tableteczkę dziennie. Gdzieś tu jest opisane. Tu może Wam się da zbliżyć, żebyście sobie ten. Ale ogólnie jak wejdziecie na stronę y, tej firmy, to można sobie o tym poczytać. O, tutaj jest dawkowanie. Pokażemy, jak tutaj dawkować. Tu jest napisane, że medium dogs dwie tabletki. My, że Witek nie ma żadnych y, problemów, do tej pory dawaliśmy mu jedną tabletkę dziennie. I to naprawdę mu wystarczało, jedna tabletka dziennie. Taki wspomagacz nastawy i tak dalej. Tak, no więc otwieramy, pokażę, jak to od razu wygląda. Otworzymy, o, otworzę, o i widzicie, to są takie tableteczki.
Pachną tak drożdżowo. Tak, Wituś? Chcesz nagródkę? O, takie są. W takim... Poczekaj, siad. Poczekaj, pokażę dla widzów. O, jest i Wituś, tak żeby... O, taka tableteczka. Proszę, masz. Chcesz? No więc, tak, brawo! Super! Dobre? No super! No więc właśnie taką tableteczkę jedną dziennie Witusie. O, bąbel, pyk. Bo tu jest opisane, że... A nie, no dobrze my dawaliśmy, bo to jest small dogs do piętnastu kilogramów, widzicie? Czyli my dobrze dajemy. Ja mówię, że Wituś jest medium dogs, ale tak jak widzicie, da się tu przybliżyć. O, to jest tak, przeczytam Wam. Jest napisane tak, że dla małych piesków jedna tabletka. Takie małe pieski to są do piętnastu kilogramów. No ja Witka uznaję jako średniego medium dog, no bo on jest jednak może i mały wzrostem, ale masywny, ale nie waży więcej niż piętnaście, czyli jedna tabletka, dobrze. Medium dogs od szesnastu do trzydziestu kilogramów dwie tabletki dziennie. Duże psy large dogs trzydzieści jeden czterdzieści pięć trzy tabletki. trzydzieści jeden czterdzieści pięć kilogramów to są large i very, czyli very large dogs, czyli giant dogs, wszystkie over czterdzieści pięć kilogramów, nie? To jest cztery y, tabletki dziennie. No i to jest takie... Y, a, i można double the daily recommendation for the first four six weeks, czyli można y, podwoić przez pierwsze cztery sześć tygodni, podwoić dawkę dla wzmocnienia rezultatu, tak? Czyli jak zaczynamy podawać. Ale Witek to je regularnie i, i rzeczywiście my dajemy to y, raz dziennie. No i to jest jedno z najlepszych, naprawdę. Pomaga usprawnić ruchomość stawów i tak dalej. Bardzo fajny. I my kupujemy już teraz tą, bo wcześniej jak był młodszy, to jadł, jest taka wersja dla junior. Była też taka wersja dla Active Dogs. Te dla Active też są fajne. A teraz kupujemy już mu takie dla Adult Dogs. No bo Witek już pięć lat, no więc uznaliśmy, że to jest już adult. No Witusiu, co tam jeszcze jest w paczeczce? Chodź, chodź pokaż tu, chodź tutaj, pokaż, co tu jeszcze masz. Jak my to wyciągniemy? Co tu jeszcze jest, chłopaku? Co tu się jeszcze, jeszcze jest? Co tu jest? No i tu jest właśnie ta wielka opa, paka. To ja Wam powiem, ile to ma kilogramów. Poczekajcie. O, przepraszam, Jezu, jak ja przerzuciłam tą kamerę z ręki do ręki. A dwanaście kilo jest, słuchajcie. Czyli jest dwanaście kilo w paczce. A tu po polsku jest, bo to jest większe, to bym Wam pokazała. Nie widzę tu po polsku w tym dużym. Gdzie jest po angielsku? Bo tu jest jakiś inny język. O, tu jest po angielsku. No to o, zbliżę Wam po angielsku. Tu już lepiej widać niż na tym małym. O, to można zobaczyć, co tu jest. Tu jest dawkowanie.
Tu jest dawkowanie, czyli Wituś jest, waży trzynaście kilo, czyli niby sto dziewięćdziesiąt gram dla dziesięciu plus trzy kilo więcej, czyli plus osiemdziesiąt, no czyli dwieście siedemdziesiąt gram dziennie. No i mniej więcej on tak dostaje. Nawet ja mu tam nie liczę. Nie mogę powiedzieć, że, że mu liczę, nie Witek? Ja mu nie liczę, bo on jest niejadek, słuchajcie. On to jest niejadek i on wcale nie jest taki żarłoczny buldog. Poczekaj, Wituś, wezmę to. Zobaczę, czy tu jest gdzieś po polsku, żeby wam pokazać. O, jest! Patrzcie. O, tu jest po polsku. Stoi to? To zbliżę. O, i można zrobić stop klatkę, jakby ktoś był zainteresowany. I to jest świeża jagnięcina z krzemionką, owocami leśnymi i dzikimi zioła, ziołami. I to jest pełnoporcjowa karma dla dorosłych psów. Tak, bo to jest dla właśnie dla dorosłych psów. I to jest właśnie ta, o, Fury Volcanoes. Okej, dobra, to odstawiam, bo Witek chce jeszcze, o, bajzel mamy. Ja wezmę to. O, widać moje piękne skarpety. Pyk. I jeszcze Witk, z Witkiem ja się pobawię. Tutaj zrobię. Wituś, możesz otwierać. No, ja przytrzymam. Otwieraj! Otwieraj, chłopaku! Przepraszam, słyszycie tam pralkę w tle? Otwieraj! A my się tu będziemy bawić jeszcze właśnie tą, tą, tym kartonem. Później będę miała sprzątania, bo wszędzie jest ten karton. Teraz jest pusty, więc muszę mu przytrzymać, bo on jest naprawdę silny. No i tak to wygląda. Takie nieduże zamówienie. Ta smycz teraz była w promocji właśnie. Chyba dwadzieścia sześć funtów kosztowała ta smycz. To się bardzo opłacało, bo w małym opakowaniu drogo wychodziło, a te trzysta tabletek kosztowało nas bodajże, trzysta tabletek kosztowało nas bodajże pięćdziesiąt osiem funtów? pięćdziesiąt osiem funtów chyba. No otwieraj, Witusiu, otwieraj. Poczekajcie, ja tutaj... No tak, tak. Później jeszcze tam cenki dodam w opisie w razie co. A zresztą po co dodawać w opisie, jak wystarczy wejdziecie na Zooplus i sobie sprawdzicie. Ale to Wam naprawdę polecam. Nastawy Wam bardzo polecam. No i karma kosztowała pięćdziesiąt tam coś w promocji. Te dwanaście kilo plus dwa kilo gratis to było, czyli czternaście kilo karmy, chyba pięćdziesiąt osiem funtów ta, ta odmiana, bo to jest ta, z-, yy, jest zawsze tak dwa trzy funty więcej od zwykłych smaków, tych takich popularnych. No i co? I Wituś roz-, rozkłada karton, ja w piżamie. Mamy dzisiaj niedzielę.
Więc no mówię, lazy day. Tak, Vito? Lazy day? Fajnie, że mamy paczkę, odebraliśmy z dołu od konsjerża. Super, Vito się cieszy, bo wczoraj byliśmy na wyprawie. Znowu byliśmy na wyprawie w Peak District. Tym razem byliśmy na wyprawie... O, tu mu przesunę. Dawaj tu, Vito, dawaj ten karton. Byliśmy na wyprawie od strony Manchester bardziej. Ale to wszystko zobaczycie, bo już za chwilkę jak Wituś tutaj sobie popsuje te pudełko, porozwala, to ja będę właśnie składała filmik z naszego wypadu. Byliśmy dużą ekipą, więc mieliśmy nowe przygody z Witkiem. Bo więcej osób, więcej fanu. Super było. Witek, otwieraj, tak! Rozdrabniaj mi ten karton, chłopie. Tu chodź. O, ja mu tu przycisnę nogą. O, ojej, ja go przytrzymam. O. No, otwieraj mi karton. Mi nawet lepiej będzie wywalić taki rozwalony. O, i na pewno niedługo złożę filmik i w tym tygodniu go wstawię na YouTube. Dla wszystkich zainteresowanych, kto lubi nasze przygody z Witusiem, to będzie właśnie, będzie nasza wyprawa, tak Wituś, z wczoraj. Ale właśnie y, smycz, myśleliśmy, że zdąży dojść właśnie ta smycz rozciągana przed wyprawą, no ale się nie udało. Wituś, otwieraj, tak? Otwieraj. No. Okej, ale wiecie co, aż bym musiała zważyć, bo ja wybrałam taką y, wersję lżejszą, a mi przysłali chyba tą sześćset osiemdziesiąt gram ona waży. Ona na pewno waży ponad pół kilo ta smycz. Dosyć ciężka jest, ale ja jestem przyzwyczajona do ciężkich smyczy, bo ja miałam zawsze duże psy. Wituś to jest jedyny mój pierwszy piesek malutki. Jeżeli chodzi o wagę trzynaście kilo, to jest dla mnie maluteńki piesek. Ja zawsze miałam pieski takie powyżej pięćdziesięciu kilo. To nawet ten Giant L by dla nich nie starczył, bo tu jest napisane, że maksymalnie, o, maksymalnie pięćdziesiąt kilo. No. Ale dla Witusia te pięćdziesiąt kilo wystarczy, tak? Zniszczył te dwadzieścia pięć kilogramów, ale ona się zniszczyła, mi się wydaje, bo ją rozkręciliśmy i mi się wydaje, ona się nie zniszczyła od tego, że Witek jest zaszarpał czy coś. Nie, ona po prostu się tak zanieczyściło tam w środku i ten mechanizm był taki poklejony kurzem, czymś, błotem, nie wiem, no my dużo łazimy w terenie, ta smycz nieraz tam upada gdzieś, <laughs> no po prostu się popsuła. Ale to nie jest wina tego, że to jest złej jakości smycz, to jest bardzo dobrej jakości smycz, bardzo, bardzo dobrej jakości smycz. To jest wina tylko tego, że po prostu, no długo już używaliśmy. Przepraszam, że ja Was tutaj tak o kręcę, ale patrzyłam, bo mi się tutaj coś, o, wydawało, że się źle skręciła, ale dobrze się skręciła, bo cały czas patrzę na tą smycz. O, pranie się wyprało. Witek karton rozwalony. Wituś, co tu jest? Już rozwalony? No, jak widzicie, Witek karton rozwalony. Chodź już tutaj, usiądź sobie. Wituniu, chodź tu, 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 na karton. O, jak bezdomny pies. <laughs> Nie, przepraszam, głupi żart. Wituś, siad. O, super, zostaw. Zostaw, pokaż te swoje zgliszcza. O, widzicie? Tak wygląda dom i jeszcze gorzej, bo to jest wszędzie. Tu rozciągnięte przy mnie. Tak wygląda, jak Wituś otworzy paczuszkę. Tak, Witusiu, otworzyłeś paczuszkę? To teraz daj buziaczka tu do wszystkich.
Mua, mua. Dałeś buziaczka? Iś ty moja gwiazdo, mówię wam, jak ja przestaję się na nim fokusować z kamerą, że kamera właśnie tak już, o, moja ręka widać, jak, jak ja już na niego nie patrzę, poczekaj Wituń, poczekaj tam, bo ja tu nie mam jak się cofnąć, to on już wtedy, wiesz, no po prostu nie jest zainteresowany. Jak ja już się skupię na jakimś właśnie, tak jak wam czytałam, składy, nie składy, to on już nie zainteresowany. Bo on uwielbia, jak jego pani nadaje i tym swoim głosikiem go tam instruuje, tak? Poczekaj, nie odchodź na razie, bo jeszcze chcę, żebyś się pożegnał. Wituś, tutaj spójrz na nas, chodź. Tutaj chodź. Spójrz na nas, powiedz. Dzięki za oglądanie. Spontaniczny film całkowicie. Żegnam się, powiedz. Chyba w ogóle bez cięć filmik puszczamy ten, tak jak nakręciliśmy, nie? Nie. Więc zgliszcza nasze zamówienie. Mówię, polecamy. Polecajka, polecajka i to są polecajki. To są rzeczy, które my naprawdę polecamy. A tu jeszcze mamy instrukcję od Flexi, ale tu nic ciekawego pewnie nie ma. Chociaż na szybko zobaczę. No, o, jak widzicie, tu jest pokazane ten, jak tutaj używać, nie używać. Chciałam zobaczyć, czy coś jest tu po polsku, żeby Wam przybliżyć, bo mam nadzieję, że większość moich tutaj... O, Witek, pokaż się. Wituś, pokaż się, ja przez ten czas będę szukać. No, chodź tutaj, chodź do nas, chodź, chodź. Chodź i ty, chodź, w instrukcji poczytamy. Chcę po- zobaczyć, czy dla widzów jest coś po polsku, żeby pokazać. No, tu jest Witunia. My teraz mamy gości, więc u nas w domu jest pełna chata. Jest pełno ludzi. O, po chińsku znalazłam. Po chińsku jest, ale czy będzie po polsku? To jest zawsze dla mnie rozbrajające. O, ostrzeżenia i zasady jest. Instrukcja obsługi. To zbliżę na chwilę. Coś... Kto sobie wyczyta, to sobie wyczyta. Mam nadzieję. Tu jest jeszcze coś, ale to jest tylko instrukcja obsługi. Ja sobie zobaczę. Wituś? Zobaczymy, do ilu tu jest coś napisane, ile to waży. Nic. Nie, nic nie jest. Okej. Żegnamy się z Witusiem. Witek, żegnamy się? Chodź tu, pokaż. Pokaż tu buzię. Powiedz, żegnamy się? No, więc żegnamy się. Witek już tu będzie ze mną sprzątał. Pa!